W dziewiątym Ogólnopolskim Plenerze Artystycznym, który odbył się w dniach od dwudziestego ósmego sierpnia do siódmego września dwa tysiące trzynastego roku, udział wzięło trzydziestu pięciu artystów, w tym trzynastu z naszej gminy. Odbiorcami tego projektu było co najmniej czterysta pięćdziesiąt osób. Na zakończenie został zorganizowany wernisaż, w którym uczestniczyło około sto osób. W trakcie trwania pleneru powstało sześćdziesiąt obrazów i trzy rzeźby, które są własnością miasta. Projekt został przygotowany i zrealizowany wspólnym wysiłkiem Borneńskiego Centrum Inicjatyw Społecznych Universum, Centrum Kultury i Rekreacji, Miejskiej Biblioteki Publicznej oraz licznej grupy sponsorów.